I... Ej, widzu, napisz, przedstaw się. Może to zmieni twój dzień. Spróbuj.
O kurwa.
Jak ty jeździsz?
Jeszcze ty ten garbaty, nie? Jezus, chłopie. <laughs> No to chuj.
Ty to znasz?
Ta, kojarzę. Będzie lipa.
Czemu będzie lipa?
Oj, nie wiem, czy to nie jest nasza...
Ale golcik! Jebać was, kurwy! Tylko Robert Lewandowski!
Ja pierdolę Lewy!
tak jest!
Minuta po minucie!
Jebać tych Brazylijczyków! Obciągaj chuja dla Robercika, kurwa!
I niech, mówią, Że on jest za stary i się nie nadaje!
Kurwa!
Lewy, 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 lewy!
Wszechstronny ten skurwiel. Wczoraj na koncercie Chivasa był Michał Wiśniewski. Grubo. Co to za gówno? No masz napisane cwelu, to sobie włącz i posłuchaj, kurwa. Albo zamknij ryj.
Pokaż mi ją teraz, a nie potem!
Samir to faja, legionistą bliżej jaja, Samir to faja.
Siwa, siwa.
Ja
Stara pizd babko.
La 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 la. Samir to faja, legionistą bliżej jaja, Samir to faja. La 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 la.
No mów, M M S-ik.
Hades nie może w to uwierzyć. Jak to nie siadło?
Zgadza się. Ukradłem. Ale tylko frajer by nie skorzystał. Trzeba było pilnować.